Restauracja bez kasy to przepis na katastrofę.
Ktoś przychodzi z pomysłem, chce otworzyć nową restaurację, ale może nie zdaje sobie do końca sprawy, że uruchomienie kuchni to setki tysięcy złotych.
Zgadza się, to często największy wydatek. Sprzęt gastronomiczny, meble, instalacje. Bez solidnego finansowania ten etap nie ruszy. U nas to proste. Pożyczka pod zastaw nieruchomości bez B I K i zbędnych formalności. Środki można dostać w dwadzieścia cztery godziny. Idealna opcja na start.
A jeśli lokal już działa, zatrudnieni są kucharze, kelnerzy i przychodzi gorszy okres, to z czego zapłacić pensję?
To bardzo częsty problem, nawet bez ponownej pandemii. Gastronomia bywa kapryśna. Goście przychodzą tłumnie, a czasem lokal świeci pustkami, a ZUSy, podatki i tak trzeba płacić. Dlatego oferujemy pożyczkę pomostową, by utrzymać płynność, nadal opłacać zespół, materiały, kupować produkty do momentu, kiedy ruch wróci.
A co z nagłymi wypadkami typu awaria, zalanie kuchni, brak ubezpieczenia czy na przykład odmowa wypłaty odszkodowania?
Niestety się zdarzają i często oznaczają pilny, kosztowny remont. Naszym rozwiązaniem jest elastyczna pożyczka remontowa. Decyzja i wypłata w dwadzieścia cztery godziny. Harmonogram dopasowany do Waszych wpływów, tak by lokal mógł wrócić do pracy bez przestoju.
Podsumowując, sprzęt, pensje, remonty. Każda awaria finansowa to stres i przestój.
No właśnie, pożyczka pod zastaw nieruchomości to narzędzie, które daje pieniądze szybko, bez biurokracji, z elastycznym harmonogramem dopasowanym do realiów. Restauracja znów działa, a Ty śpisz spokojnie.